Niezwykły świat. Odcinek osiemnasty. Monument Valley. Witajcie, moi drodzy widzowie. W dzisiejszym filmie zabiorę Was do iście westernowych krajobrazów. Przed nami Monument Valley. Zapraszam do oglądania. Monument Valley, czyli po polsku Dolina Pomników, to zbiór form skalnych, które mają najrozmaitsze kształty. Miejsce to znajduje się na granicy stanów Utah i Arizona, w całości na terenie rezerwatu Indian Navajo. Dolina, mimo swej nazwy, nie jest doliną, lecz obszarem, na której erozja stworzyła różne formy skalne. Czerwona barwa skał spowodowana jest występowaniem dwóch rodzajów piaskowców, Wingate oraz Navajo, a także dużych ilości tlenków żelaza. Formy skalne od podstawy do wierzchołka mają wysokość do trzystu metrów. Powierzchnia całkowita parku wynosi trzysta siedemdziesiąt dwa kilometry kwadratowe, jednakże dostęp dla turystów możliwy jest tylko w niewielkiej jego części. Monument Valley można zwiedzać konno lub w wynajętych samochodach z indyjskim przewodnikiem, a także we własnym pojeździe po wyznaczonych drogach o łącznej długości siedemnastu mil. Wstęp na teren parku jest płatny. Monument Valley to bardzo ważne miejsce dla Indian Navajo, którzy są bezpośrednimi następcami żyjących na tym terenie co najmniej od pierwszego wieku przed naszą erą Indian Anasazi. Mają tu miejsce ważne ceremonie religijne, takie jak taniec kobiety, taniec deszczu czy taniec piór. Monument Valley jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych krajobrazów Stanów Zjednoczonych. A wszystko to dzięki filmom Johna Forda, który zachwycony tym miejscem często umieszczał tam akcję swoich dzieł.
Pierwszym westernem Johna Forda, którego akcja miała miejsce w Monument Valley, był nakręcony w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Dyliżans, który zapoczątkował wielką karierę Johna Wayne'a. Ponadto Ford nakręcił tutaj takie westerny jak Poszukiwacze, Fort Apache, Nosiła żółtą wstążkę czy Jak zdobywano Dziki Zachód. A także, mimo braku jakiejkolwiek rzeki, w dużej części nakręcił film Rio Grande. Do dwa tysiące czternastego roku w Monument Valley nakręcono zdjęcia do co najmniej dziewięćdziesięciu dziewięciu filmów fabularnych. Najbardziej znane z nich to Powrót do przyszłości trzy, Forrest Gump, Jeździec znikąd, Transformers, Wiek Zagłady, W krzywym zwierciadle Wakacje czy Easy Rider.
Dziękuję Wam za obejrzenie filmu i jednocześnie zapraszam na kolejne moje treści. Trzymajcie się. Hej!